Hejka, cześć! Witajcie w dzisiejszym odcinku. Hmm. No tak, w dzisiejszym odcinku dzisiaj jest Wielkanoc. Tak, nagrywam to naprawdę w Wielkanoc. Wielką Noc, jak kto woli. No więc życzę Wam wesołych świąt Wielkiej Nocy, Wielkanocy. Już mówiłam, jak kto woli. A teraz... Wow, co się ze mną stało? Zamieniłam się w królika? Aha. <laughs> Więc jak już mówiłam, co ja mówiłam? A, teraz będzie taki bonusik na koniec tego odcinka. No. Okej, więc teraz będę pokazywała całą kolekcję moich nowych pet shopów. Tak, i w tych nowych pet shopach jest oto ten króliczek. Nazywa się Inna i ma dziurkę. Jest z generacji, podejrzewam, że piątej, bo główka jej się nie odczepia. No, więc przejdźmy do innych pet shopów. Drugim pet shopem jest to oto taki ładny piesek, który był właśnie na początku i on ma magnesik. No. I ma na imię Anastazja. Nie chcę spaprać sobie tego filmiku, bo naprawdę to już nagrywam piąty raz, więc e, jeżeli nie wspomniałam, to ona ma na imię Inna. To jest kolejny piesek i jest ona z generacji drugiej. Ta też była z generacji drugiej, pamiętajcie. Bo ja nie pamiętam naprawdę, czy wspomniałam, bo mam tutaj zamieszanie w domu, więc tak. Ona jest właśnie też z generacji drugiej, ma tu kwiatuszek niebieski, jest ona biało-różowa, ma dziurkę i jest z generacji drugiej i ma na imię Sonia. Kolejnym pet shopem jest taka oto słodka myszka, ma tutaj zdarte na nosku, ale to nic. Ma ona dziurkę, też jest z generacji drugiej, no i bardzo ją lubię. I ma na imię Milena. Kolejnym pet shopem jest oto taki jamniczek, ma on dziurkę, jest z generacji drugiej, nazywa się Violet. No. Więc przechodzimy do następnego. Jest to taka małpka, ma na imię Maciek, ma magnesik, jest z generacji drugiej. Nie wiem, z jakiej ten piesek jest generacji, jest ona Martyna, ma dziurkę i przechodzimy dalej. Jest to kolejny piesek, on jest z generacji czwartej. On jest z generacji czwartej, odczepia mu się główka, dlatego jest z generacji czwartej. No i ma na imię Nikodem. Dziękuję bardzo, do widzenia, pa pa.